Mam na imię Mateusz Adamkiewicz, jestem specjalistą urologii, pracuję w Centrum Medycznym Gabos w Piekarach Śląskich. Łagodny rozrost gruczołu krokowego jest chorobą, która dotyka tak naprawdę większość mężczyzn po czterdziestym, pięćdziesiątym roku życia. Objawia się utrudnieniem w odpływie moczu. Po prostu strumień jest słabszy, przerywany, dochodzi do tego, że trzeba wstawać w nocy do toalety, a na końcu do, nawet do zatrzymania moczu i do konieczności założenia cewnika. Prostata jest zbudowana troszkę jak pomarańcza. W środku jest gruczolak, cewka moczowa. Gruczolak to jest ta część twarda, która, która się powiększa i powoduje ucisk na cewkę moczową i utrudnienie w odpływie moczu. Oraz naokoło mamy torebkę, tak zwaną, to jest strefa obwodowa prostaty. Teraz w klasycznym zabiegu, który się stosuje przy rozroście gruczołu krokowego, tur-, TURP, wchodzimy przez cewkę moczową i taką pętelką skrobiemy od środka gruczolaka, tak żeby poszerzyć maksymalnie tą cewkę moczową. Problem z tym zabiegiem jest taki, że nigdy nie usuniemy całego gruczolaka, bo dokładnie nie widać, kiedy należy przestać ciąć głębiej. Dlatego ten gruczolak później odrasta i często dochodzi do konieczności ponownego wykonania zabiegu nawet już po pięciu, dziesięciu, piętnastu latach. W Centrum Medycznym Gabos wykonujemy zabieg enukleacji gruczolaka laserem holmowym. Tutaj wchodzimy w warstwę pomiędzy gruczolakiem a strefą obwodową i oddzielamy naokoło tego gruczolaka, kończąc z luźną kulą gruczolaka w pęcherzu, którą potem mielimy i wypłukujemy, natomiast po zabiegu zostaje nam tylko i wyłącznie torebka, także ryzyko nawrotu jest bliskie zeru. Korzyścią zabiegu HoLEP jest na pewno diametralna różnica w oddawaniu moczu. Zmniejsza się też częstość wstawania w nocy do, do toalety. Często też pacjenci przesypiają w całości noc. Po zabiegu już najczęściej kończą się problemy z gruczołem krokowym u mężczyzn. Istnieje bardzo wiele metod leczenia łagodnego rozrostu gruczołu krokowego, natomiast coraz częściej mówi się o tym, że HoLEP jest takim platynowym standardem, ponieważ pozwala usunąć w całości gruczolaka, jest, daje taką maksymalną efektywność, a jednocześnie jest bardzo bezpieczny dla pacjenta. Po tym zabiegu krwiomocz ustępuje z reguły tego samego dnia. Najczęściej na drugi dzień pacjent jest rozcewnikowywany i wypuszczany do domu.